Ogłaszam, że idzie lepsze i chciałem tu oficjalnie pokazać, jak wysłużony, wysłużony worek na świetliki i na inne gadżety, jak został zamieniony na prawdziwe pudełko. O, sto kompletów świetlików. Na, pier- na pierwszy strzał bierze się tylko część i wszystkie tu dzwony, nawet skarpetki są, tak, szrunek jest, miarka trzy metry, jakby się taki szczelił jak u Kalkowskich. Następna miarka trzy metry, jakby tamtej nie starczyło, albo trzeba byłoby z dwóch podać, żeby nie mierzyć na macie Black Cata, tam na przykład, która dodaje pół metra, czy tam sratfaka, czy tam innych chujów. O, świetliki chińskie świecą tydzień czasu. By pan Krzysztof Pałucki. Tak jest. I o, gangrena gratis też jest. Trzeba te świetliki stare powyjmować, aczkolwiek tak jak mówię, świecą po tydzień czasu. A zresztą zostawię je. A co tam, może się będą świecić. O. Idziemy w rozwój. Wszystko idzie na, na ten. Wszystko idzie ku lepszemu. Gospodarka się rozwija i te sprawy, więc my też nie będziemy stali w miejscu. Można sobie dupę umyć gąbeczką. Tak jest, świetliki tutaj są, wszystko jest. Tutaj kiedyś jak się dorobię, to sobie skrzynkę tą wymienię na taką niepołumaną. O, tu jeszcze wyjmę paczkę takich do, do obciągów. O, i ogłaszam wszem i wobec, że to jest, nastał koniec tego wora. Ta matrioszka została wysłużona, przeżyła trzy sezony. Trochę jest dziurawa, ale w sumie tą zostawię, bo się jeszcze może przydać. Dobra, to jest to. Zawsze chciałem mieć takie pudełko. Ta da da da.